Nie ma.
Dobrze, pan adwokat przyszedł.
Dobra.
Weź kurwa spierdalaj, nie chcę z tą idiotą mieć kurwa.
Norman, pan adwokat przyszedł.
Mhm. No stoi mi tu. Po prawej.
Ale tam jest bardziej kompetentny adwokat.
Który, po pierwsze, który to jest ten i tak, ja...
Chodź, bo tam przyszedł i pyta się pan Sebastian.
Halo? Ryan? Wiesz, o co to chodzi?
To, to ta pani.
Norman, idź do tamtego pana.
Ja pierdolę, to masz sztywną pięćdziesiątkę, to nie ma człowieku sensu gadać to.
Dobra, co jest Mason?
Norman, pan Sebastian jest.
Dobra, co jest Mason? Co, o co chodzi tu?
Panie Masonie, mam do pana pytanie.
Weź mi ty mi wyjaśnij.
Czy pan jest pod wpływem... Czy pan jest, czy pan jest pod wpływem alkoholu albo innych środków odurzających? Bo widząc, widząc po pańskich depach, to pan raz pisze, że jest tu, pan, pan tam, pan tu. Czy pan,
Jest tu i tu. Zrób mu badanie alkomatem.
czy na pewno pan nie brał żadnych środków?
Żadnych.
Czy mogę przystąpić do badania alkomatem?
Oczywiście.
Dobrze. Chwila.
Dobra. Zobaczymy co.
Dobrze, przykładam panu alkomat do ust. Proszę dmuchać powyżej dziesięciu sekund.
Udusisz chłopa.
Pan nie dmuchał.
Proszę nie oszukiwać, tylko proszę mocno dmuchać.
Kurwa, już do kanciapy się nie da wyjść. Ja pierdolę, no. Wszystko rozjebali.
Mm, czysty.
Dobrze, pan jest czysty. A czy możemy zrobić badania krwi? W celu ustalenia, czy nie ma pan żadnych innych środków odurzających w swoim orga- organizmie?
Jeśli ktoś zje.
Zrób mu na szybko badanie. Nasi funkcjonariusze są wystarczająco przeszkoleni, aby wykonać takowe badanie.
Rozumiem.
A dlaczego by pan nie powiedział?
Czyli pan teraz, Czyli pan teraz obraża mnie, tak?
A ma K P P i w ogóle?
Oczywiście.
W ogóle najlepiej.
Czy, czy pan tutaj nam sugeruje niekompetencje?
Nie. Nie tego, tylko chodzi o to, że czy akurat...
czy jest- czy to jest-
to ja, bo ja nie wiem, bo ja nie wiem akurat jak tu pan, ale bo wyższe to na pewno osoby rangi mają. A nie wiem jak- Dobra.
To jest stopień jedenasty, także na stówę jest przeszkolony.
A czy, czy, chwila, chwila.
Okej.
Ej, sorry, sorry, że się wtrącę, ale czemu on y, ogólnie zaczął dmuchać dopiero jak alkomat piknął?
Okej.
Jeszcze raz prosiłbym powtórzyć badanie.
Aha, no dobrze, to jeszcze raz.
Dobrze, to ja wyciągnę alkomat.
Abym na ogół tu bardzo tylko prosił osoby wszystkie, które nie są na służbie, o odsunięcie się.
Dobrze, proszę dmuchać. Proszę dmuchać. Mocno proszę dmuchać.
Lidera też?
Jakby. Lider może, lider może sobie obserwować tutaj faktycznie z boku, ale tylko lider.
Teraz, teraz. Proszę dmuchać, halo. Ej, ty dmuchasz czy co?
O.
Ty, a poza tym czemu ty nas rozstawiasz po naszej komendzie?
Nie, ale nie chciałbym, żeby tutaj, wiesz... Nie cho- chodzi o to, że nie ten.
Dobrze. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja jestem zatrzymany, ja sobie tu przebywać mogę.
Dobrze? Sprawdzamy wynik.
Ej, Mason to ty?
No, co jest?
A, to jest Mason, dobra, idziemy stąd.
Nie wiem, jeżeli będzie tego, to zaraz skarga poleci, ja mogę zawiesić ich.
Nie, pan. Faktycznie, faktycznie. Dobrze. To teraz zróbmy jeszcze badanie krwi.
Spokojnie. Możesz skargę za to złożyć.
Zapraszam tutaj na boczek.
Do mnie.
Dobra, no alkomat wykazał, że jest czysty.
Norman.
No jeszcze niech ten, nasika pan do kubeczka, to
Ale jeszcze tutaj badanie krwi.
No, Norman. Yy, chodź.
sprawdzimy, czy nie jest jakiś na ten.
No, no, no.
Tutaj pan Sebastian
Dobra, ale panowie,
Mefedron czy coś.
przeprowadzi z tobą.
y, proszę, proszę panów, y,
Dobrze.
Dobrze, zapraszam tutaj.
jest oskarżony, y, pan tutaj czekał na was długo, to będzie obowiązek go wypuszczenia, oczywiście.
No to, to panie... Chwilę, panie Sebastianie.
To ja powiem panu tak, że mamy sześćdziesiąt minut przytrzymywać,
sześćdziesiąt minut. Na czynności.
Panie Sebastianie.
a następnie możemy sto dwadzieścia minut na przesłuchaniówce, więc...
Jeżeli, jeżeli nie mogę zrobić badania krwi, to ja muszę wyprowadzić tutaj pana Masona, bo nie jestem pewny co do jego zachowań.
No ale sprawdził pan.
Ale badania krwi jeszcze nie zdążyłem zrobić. Ale alkomat to może pan mieć jakieś środki uderzające w organizmie, które mogą wpływać.
Dobrze, to proszę to szybko, bo ja naprawdę też mam trochę roboty jeszcze.
Nie, to ja może wyprowadzę. No to niech pan się zajmie, ja wyprowadzę pana Masona. Proszę za mną. Zapraszam, panie Masonie.
Ja pili.
Dobra, Mason, weź tego, ja ogarnę, później załatwimy.
Czego w ogóle pan ma kastet na przy kaburze?
Ja później wezmę tego, ogarnę.
Czemu pan ma kastet? W ogóle proszę o
Dobra, to jest
Pan ma nóż?
wylegitymowanie się tutaj.
prowadzący po pierwsze.
Minister się pana wylegitymuje.
Ratunku, on ma nóż! On mnie chce zadźgać.
Ja jestem serdecznie, Norman Karol, legitymacja.
Dobra, to ja proszę
Coś tam cicho, kurwa, pucha.
Tutaj jest moja
legitymację,
Nic nie chuj, ty
legitymacja.
władze gener- okręgowe.
jebany Paweł.
Proszę, proszę ukazać swoją legitymację służbową.
Dziękuję bardzo.
Tu tutaj zatrzymana jest ta pani za kradzież pojazdu oraz za
Mhm. Rozumiem.
Dziękuję.
programator E C U.
E, tak, tylko że wiesz co, w przypadku programatora, z tego co pamiętam, on może, e, wiesz co, on potrzebuje chyba użycia jeszcze z czymś innym, ale pewności nie mam pod tym względem.
Dobrze, teraz zapraszam za mną.
No ja nie
E,
Y, może, może się włamywać do pojazdu przy użyciu programatora
wiem, ale jest, jest.
tak, tak, tak.
C P U.
Dobranoc. Życzę, życzę miłej, spokojnej nocy.